Czasami czuję, że nie mam siły na medytację. Wydaje się to zbyt trudne, zbyt wymagające. Ale wtedy przypominam sobie, że uważność nie musi być skomplikowana. Można ją znaleźć w codziennych czynnościach, nawet w tak prozaicznym jak mycie rąk. Kiedy następnym razem będziesz myć ręce, zatrzymaj się na chwilę. Zwróć uwagę na temperaturę wody. Czy jest ciepła, czy może chłodna? Jakie uczucie wywołuje na twojej skórze? To już pierwszy krok w kierunku uważności. A teraz skup się na zapachu mydła. Czy jest świeży, cytrusowy, czy może bardziej kwiatowy? Pozwól, aby ten zapach wypełnił twoje zmysły. Zauważ, jak mydło się pieni. Obserwuj, jak bąbelki unoszą się w powietrzu, jak się zmieniają, gdy je pocierasz. To wszystko jest częścią chwili, którą możesz w pełni przeżyć. Nie musisz poświęcać godzin na medytację. Wystarczy kilka chwil, aby zwrócić uwagę na to, co robisz. Uważność to nie tylko medytacja na poduszce. To także te małe momenty w ciągu dnia, które mogą przynieść wielką zmianę. Każde mycie rąk to okazja do praktykowania uważności. To chwila, w której możesz być obecny tu i teraz. Kiedy zaczynasz dostrzegać te drobne rzeczy, życie staje się bogatsze. Pomyśl o tym, jak często jesteśmy zajęci myśląc o przeszłości lub przyszłości, a przecież życie dzieje się teraz. Uważność nie potrzebuje czasu. Wystarczy chwila uwagi, aby dostrzec piękno w codziennych czynnościach. Zrób to dla siebie, zrób to dla swojego umysłu. Uważne mycie rąk to mały krok, ale może prowadzić do wielkich zmian w Twoim życiu. Zatrzymaj się, poczuj, obserwuj, to wszystko, co musisz zrobić.